Wjedziemy na środkowy pas. Teraz. I jeszcze nam zostało 45 minut. Gdzie się pchasz, dziadu zasrany? Gdzie? 48 km i 45 minut. No niecałe 2 minuty może dojdziemy. Naprawdę. Albo 3 nawet, nie wiem. <coughs> Sorki. To mnie trochę pokaszlało. Jak zarobię trochę więcej kasy, to sobie kupię mana albo skanie. I pracownika sobie wynajmę i on będzie tym jeździł właśnie. A ja tym manem czy skanią. Nie wiem, co jeszcze wybiorę. Chyba skanie bardziej, bo tak mi się bardziej podoba skania. A tą renówką będzie pracownik jeździł. Może tu mordę. On mnie zarzucił? Nie wiem. Za szybko trochę jechałem. My tu mamy skręt. No i już prawie dojeżdżamy do miasta. 12 km. Już widać nawet miasto na GPS-ie. Nie wiem, czy już byłem w tym mieście nawet. Za chwilę, jak nie byłem, to wyskoczy mi nawet napis, że odkryto to miasto.
Znowu fotorada. A, przyhamuję. Teraz przyhamuję. No jest żal, <laughs> że gówno, tyle bym jechać. To już ile jechałem? 60? Nie głupie. Porąbane. A to znaczy, że byłem w tym mieście już. Bo nie wyskoczy mi ten napis. Dawko, nie. Dafik. Tofik. No. I teraz wjeżdżamy już do firmy. Jesteśmy na miejscu. O, pyk. Zaparkować automatycznie. Zlecenie wykonane doskonale. Tak, myślę, że Wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, no i łapkujcie. Cześć.